Witam w 129 odcinku Życia Królików. Tutaj wszystkie klatki z królikami mamy puste, dlatego ponieważ króliki są wypuszczone tutaj na trawę i możemy sobie dzisiaj trochę poobserwować, jak króliki biegają po trawie. Tak, tutaj są wypuszczone króliki. Jeżeli chodzi o Malwinę i o Agnieszkę, to one jeszcze w miarę w zgodzie żyją, ale jeżeli chodzi też o Anię, tutaj na samym końcu jest Ania. Zobaczcie, to Ania jest taka bardziej, że atakuje właśnie. I Malwinę i Agnieszkę. Tutaj jest Ania, tutaj jest Malwina, tutaj jest Agnieszka. I ogólnie sytuacja wygląda w taki sposób, że jeszcze Malwina z Agnieszką potrafią się dogadać, ale Ania potrafi zaatakować czy to Malwinę, czy Agnieszkę. Tam jest Agnieszka. Tutaj mamy Malwinę. Tu mamy młode króliki, sobie ładnie też są na trawie. Podejdę trochę do Ani. Ania jest bardzo taka płochliwa i raczej jak do niej podejdę bliżej, to ucieka ode mnie. Tak tutaj wygląda Ania z bliska. Za płotem jest perełka, obserwuję, co tutaj się dzieje. Perełka chyba chce do nas wrócić. Tak, perełka będzie tutaj chyba z góry teraz obserwować, jak sytuacja wygląda. To jest Ania. Tutaj są te malutkie. One muszą być zamknięte w klatce, bo jakby były cztery jeszcze te malutkie tutaj wypuszczone, to już bym nie dał rady ogarnąć. Podejdę jeszcze do perełki. Pokaż się perełka ładnie. Tak wygląda perełka, pogłaszczamy ładnie kotka. Jeszcze wam może coś nagram. Nagram, jak te króliczki tutaj biegają. Tak, te króliki około 10 minut tutaj już biegają po trawie. Jeżeli chodzi o Malwinę i Agnieszkę, to czasami one się chwilę pogonią, ale raczej nie walczą, ale Ania, jak już na przykład podejdzie do Malwiny albo do Agnieszki, to od razu próbuje atakować. Tutaj mamy Anię, tu mamy, tam z tyłu jest Agnieszka, tutaj jest Malwina. Tak tutaj sytuacja wygląda. Jeszcze te króliki trochę tutaj będę miał wypuszczone, ale na pewno muszę tutaj być i obserwować, jak sytuacja z tymi królikami wygląda, bo tak jak mówię, Ania jest trochę agresywna, na pewno teraz będzie atak. Teraz się na pewno króliki zaczną gryźć. Tak jak Ania się zbliżyła do Malwiny, to rozpoczął się atak. Tak tutaj wygląda perełka, sobie obserwuję króliki. Tu mamy Malwinę i Agnieszkę. Mamy też perełkę. Tak tutaj wygląda sytuacja. Malwina sobie tutaj koło mnie przechodzi, sobie zajada nawet trawę. Te malutkie też sobie tutaj trawę zajadają. Tam mamy Agnieszkę, a tam mamy Anię. Ania sobie tam leży w cieniu. No myślę, że tutaj jeszcze z 5-10 minut sobie z tymi królikami będę sobie obserwował, jak one się zachowują, ale z tego, co już mi się udało zauważyć, to po prostu no, Ania jest dość agresywna w stosunku jednego i drugiego królika, więc muszę po prostu tutaj być czujny. A Malwina z Agnieszką jeszcze jako tako Się dogadują i po prostu raczej się za bardzo nie gryzą. Więc tutaj sobie jeszcze te króliki poobserwuję, a potem przejdę do po prostu pójdę i sprawdzimy gniazdo z malutkimi od Haalanda. Więc widzimy się, kolejne ujęcie będziecie widzieli u Haalanda. Widzimy się za chwilę. Jestem teraz tutaj przy klatce z Haalandem i będziemy sprawdzać gniazdo z młodymi królikami. Tam jest gniazdo, tam są malutkie króliczki. Od góry je tutaj widać. Zaraz wypuścimy Haalanda, żeby mógł sobie trochę pobiegać. Najpierw trochę jeszcze Haalanda pogłaszczemy, żeby złapać zapach na moje dłonie królika. Ja też byłem przed chwilą w domu i umyłem porządnie ręce, tak żeby na moich dłoniach nie było zapachu od tych pozostałych królików. Więc teraz tak pogłaszczemy ładnie samiczkę, zaraz ją wypuścimy i potem przejdziemy do sprawdzania gniazda. Tak, Haaland wyskoczył z klatki i samica pobiegła sobie tak, żeby mogła tam sobie trochę pobiegać po budynku gospodarczym, a ja w tym czasie sprawdzę tutaj gniazdo. Dzisiaj te malutkie mają swój 10. dzień życia. Wam pokażę z bliska, jak one wyglądają. Zobaczcie, jak sobie tutaj siedzą ładnie. Tak te króliczki wyglądają. Czy jest tutaj 6 malutkich? Czy ja tutaj widzę 6? Nie wiem, czy jest 6. Musimy policzyć. Zaczniemy tak od pierwszego. Tak wygląda króliczek. Zobaczcie, jakie one są już duże. Od spodu są takie jasne. Tak wygląda króliczek. Zobaczcie, jakie ma łapki ładne. Dobra, tego odłożymy tutaj. Delikatnie. Zabierzemy kolejnego króliczka. Zobaczcie, jak ten tutaj się patrzcie tego. Chwycimy tego. Ładny króliczek, położymy go tutaj. Myślę, że one są podobne, jeżeli chodzi o kolor i też jeżeli chodzi o wielkość, bo na przykład ten króliczek jest taki trochę skurczony. Patrzcie, to mnie ugryzł, mu podłożyłem palec i mnie ugryzł ten króliczek. Dobra, tak dwa króliczki tutaj mamy. Mamy tak trzeciego króliczka. Też bardzo ładny. Tutaj go włożymy. Zobaczcie, jak one tutaj śpią, one się nawet nie ruszają. Czwarty króliczek. Tak. Tak sobie tutaj króliczki chodzą, a tamte dwa, zobaczcie, są tam w siebie wtulone i musimy je wyciągnąć. Piąty, a ten tutaj już wraca, to go trochę z powrotem go tu przyniosę. I ostatni, szósty króliczek. Delikatnie. Tutaj włożymy. I teraz możemy zacząć teraz, jak wygląda sytuacja. Zobaczcie, jeden króliczek już wraca do gniazda. Drugi też zaraz tutaj ten wróci. I tu są cztery króliczki. Zobaczcie, jakie one są już ruchliwe, jak one już same potrafią ładnie chodzić.
Zobaczcie, one wiedzą, gdzie jest ich miejsce, gdzie powinny się udać. Czy tutaj ten ostatni też da radę wrócić? Zobaczymy. Dwa już wróciły. Trzeci i czwarty wrócił. I tylko dwa tutaj zostały. I zobaczymy, czy wrócą z powrotem do gniazda. Tamten jest tutaj za paśnikiem, to go może stąd wyjmę, żeby tutaj go nie było. Dobra, mam go. Włożę go tutaj. I teraz możemy jeszcze chwilę sobie poobserwować. Zobaczcie, ten nadal tam próbuje iść w tamtą stronę. Ale tak zauważyłem, jakby na przykład te króliczki, na przykład po karmieniu one na przykład wyjdą razem na przykład z matki, jak matka po prostu karmi, tak z cyckiem razem wyjdą gdzieś tutaj, to one czasami robią rundkę dookoła tutaj klatki i z powrotem wracają do gniazda, więc one tutaj jakby ten teren znają i nic tutaj złego im się chyba nie stanie. Zobaczcie, jakie one są szybkie. Ja tutaj żadnych gwałtownych ruchów ręką nie robię, a one już bardzo szybko potrafią biegać. Tego zabierzemy. O kurczę, ale nie wyskoczył. Muszę trochę mocniej tego króliczka po prostu pewniej muszę tego go chwycić. Dobrze, że miałem go 15 cm nad słomą. Nic mu się nie stało. I tego króliczka też zabierzemy. Zobaczcie, jakie one są szybkie. Dobra, zabieramy go, włożymy go tutaj. Zobaczymy, czy wróci do gniazda. Tak, króliczek wrócił do gniazda. Jeżeli ja tutaj ten puch zawsze tam wkładałem od strony tego muru, ale widzę, że ten puch i tak już po godzinie z powrotem jest tutaj w tym miejscu, a nie tam przy murze, bo te małe one i tak jakby się rozpychają i po prostu idą w stronę tego muru. Tutaj mamy Haalanda. Ja się może trochę odsunę tutaj i zrobimy przejście. Może Haaland tutaj samemu wróci do klatki, zaraz zobaczymy. Też tutaj mam paszę dla matek karmiących, to nasypiemy. Tak, pasza dla matek karmiących jest nasypana. Tu mamy Haalanda, pogłaszczamy ładnie. Haaland jest bardzo spokojnym królikiem, nie jest agresywny. Bardzo dobrze się zachowuje. Możemy pogłaskać tak przez całą długość. A te malutkie są tutaj w środku. Zobaczcie, jak je ładnie widać. A Haaland tutaj się nie rusza i daje się ładnie mi pogłaskać. A tutaj mam też trawę. Wiadro trawy. Tak. Zabiorę tutaj garść trawy i włożymy tutaj w te miejsce. I jeszcze jedną garść trawy. Może gdzieś tutaj włożę. Już więcej trawy na pewno nie będę tu podawał, bo takie dwie garści to myślę, że to są wystarczająco dużo dla jednej takiej samiczki. I zaraz zobaczymy, czy Haaland wskoczy do klatki, czy tutaj będzie sobie chodziła samiczka.
Tak, tutaj Haaland jest z powrotem już w klatce, jeszcze trochę ją pogłaszczemy. Jeżeli chodzi o te króliki, o Malwinę, to tak naprawdę Malwina i Agnieszka jak razem biegają, to widać, że się w miarę dogadują, raczej się nie gryzą, nawet za bardzo się nie gonią, bo już swój zapach w miarę poznały. Jeżeli chodzi o Anię, to Ania jest dość agresywna w stosunku do Agnieszki, do Malwiny, próbuje je atakować, więc raczej nie może być wypuszczana razem z tymi pozostałymi królikami. A te cztery malutkie, bo te króliki już schowałem do klatek, a te cztery malutkie nadal są w tej klatce drucianej, więc zaraz je pójdę z powrotem odłożyć żyć do klatki, gdzie one mieszkają. Też podamy im trawę. I to by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję bardzo za obejrzenie tego materiału. Dzięki, na razie, cześć.